Cześć, <laughs> ja jestem Krzysiek, witam Was na kanale książkowym w cyklu Literacki Zoom, w którym rozmawiamy o książkach non-fiction. I dzisiaj oczywiście też tak będzie. Przeniesiemy się do słonecznej Grecji, chociaż w różne lata, bo w zasadzie obie książki, o których będziemy mówić, dzieli prawie 100 lat, choć te narracje, powiedzmy, gdzieś tam fragmentami pokazują podobne okresy. I porozmawiamy o książce Spinalonga Wyspa Trędowatych Małgorzaty Gołoty i Zachód Słońca na Santorini Dionizosa Sturisa. Jak widzicie, obydwie te okładki są stosunkowo podobne, pokazują błękitne niebo, piaszczyste plaże Grecji. Wychodziły w podobnym czasie, więc może ta zbieżność nie jest inspiracją jednego bądź drugiego twórcy okładki, a wręcz na pewno, ale pokazuje pewien mechanizm. Nam Grecja kojarzy się ze słońcem, właśnie z plażami, z turystyką, z architekturą i mamy pozytywne skojarzenia. Może gdyby nie ten kryzys sprzed parunastu lat, ten mit Grecji byłby jeszcze silniejszy w nas. A obydwie książki demitologizują Grecję. Oczywiście nie jest tak, że teraz na Grecję będziemy patrzyli zupełnie inaczej, ale zobaczymy problemy, o których w tym kraju sobie nie zdawaliśmy. Zacznijmy od książki Małgorzaty Gołoty Spinalonga Wyspa Trędowatych. No tak będzie chronologicznie. Autorka opisuje trochę wcześniejszy okres niż jest to u Dionizosa. Jak domyślacie się, Spinalonga to Wyspa Trędowatych. Zaczyna ona działać w XX wieku. Na wyspę trafiają ludzie chorzy na trąd. I to może jeszcze by nas nie dziwiło, bo tak samo było przecież podobnie z gruźlikami, którzy też byli zamykani. Tutaj jednak autorka pokazuje dehumanizację tych ludzi, która odbywa się na wielu poziomach. Człowiek, któremu stwierdzono trąd, zostaje pozbawiony podmiotowości, zostaje wypisany z wszelkich możliwych ksiąg i trafia zapomniany na Spinalongę, nie ma kontaktu z rodziną. Ludzie chorzy na trąd byli ścigani po całej Grecji, musieli się ukrywać. Oczywiście trąd jest bardzo trudno ukrywać, bo jak wiecie, dokonują się zmiany w fizjonomii, więc wcześniej czy później po prostu ta choroba jest widoczna na twarzach. Takim jednym z bohaterów tej książki jest Nondas, tak o nim pisze Gołota, bo to zdrobnienie od jego imienia. Nondas, który studiował medycynę w Atenach, jednak po jakimś czasie zostaje złapany i razem z siostrą trafia na Spinalongę. Jego pojawienie się jednak na wyspie jest bardzo ważne dla tej społeczności. Raz, że zaczyna on być takim przywódcą naznaczonym przez to społeczeństwo, ale też tchnie jakąś nadzieję, daje jakąś potrzebę chęci godności przez osoby tam, bo tego im po prostu brakuje. Na co dzień nie dbają o siebie, nie konfrontują się przecież z innymi, więc zupełnie pomijają te kwestie. Przeczytam teraz fragment właśnie związany z pojawieniem się Nondasa na wyspie. Odzyskują godność po kawałeczku, zerkają na pełnego życia i schludnie ubranego Nondasa. Chcą być jak on. Swój wygląd zewnętrzny przestają traktować obojętnie. Nigdy nie kupią jednak ani jednego lustra. Przeglądać się będą tylko w oczach innych. Krok po kroku i dzień po dniu zaczynają rozumieć zasady ekonomii. Tworzą spółdzielnie konsumentów, dzięki czemu rozbijają monopol zaopatrujących targ chłopów. Zawyżone ceny mieszkańcy Plaki i okolicznych wiosek szybko opuszczają do najniższych w historii. Tutaj też jest kilka elementów, które są ważne w tej opowieści. Osoby chore dostawały takie mikrostypendia, które pozwalały im na jakieś funkcjonowanie, na kupowanie pożywienia i najpotrzebniejszych rzeczy. Oczywiście były to minimalne stawki, a sami nie za bardzo mogli uprawiać jakiekolwiek produkty, bo po prostu Spinalonga nie nadawała się jako wyspa na tego typu działania. Była to skalista wyspa pozbawiona terenów zielonych. Przy tym z bardzo ubogą architekturą. Gołota pokazuje, że to jest architektura bardzo stara i nieprzystosowana do życia w okresie, kiedy oni funkcjonują. Dodatkowo te pieniądze powodują zainteresowanie mieszkańcami Spinalongi przez osoby, które znajdują się w okolicach tej wyspy. I dochodzi właśnie do handlu. Te ceny, jak słyszeliście, są zawyżane. Wśród mieszkańców tych terenów rośnie też taki mit, że chorzy na trąd są bardzo bogaci, dostają pieniądze, więc na pewno są bardzo duże pieniądze, które pozwalają im funkcjonować. Oczywiście tak nie jest. To jednak skłania mieszkańców do tego, by brać osoby chore na trąd jako chrzestnych dla swoich dzieci, wierząc, że to będzie duża gratyfikacja finansowa dla nich. I ten fortel jest rozumiany oczywiście przez osoby chore, ale mimo wszystko w to brną. Dla nich jest to pewna oznaka bycia jeszcze w społeczeństwie, bycia człowiekiem, uczestniczenia w czymś normalnym i naturalnym. Więc wchodzą to i to się dzieje. Zdarzają się też małżeństwa, może nie z osobami chorymi na trąd, ale na przykład z dziećmi, które też trafiały często z rodzicami, bo niekoniecznie ktoś chciał adoptować dzieci osób chorych na trąd. Te historie znajdziecie w książce. Ta dehumanizacja jest przede wszystkim tym elementem, który tu jest pokazany. Pamiętajcie, że dzieje się to przed II wojną światową, też podczas II wojny światowej. Dopiero w połowie lat 50. gdzieś zostaje wynaleziony lek na trąd, choć to automatycznie nie powoduje, że ci ludzie mogą wracać. To jeszcze potrzeba kolejnych lat, żeby te mechanizmy zadziałały. I nawet już osoby, które wyzdrowiały po lekarstwach, nie do końca są wpuszczane do społeczeństwa. Jakby to myślenie o trądzie, które jest zakorzenione od wielu, wielu lat, powoduje, że osoby, które wracały do swoich rodzin, nie są witane z szerokim uśmiechem, bo po prostu rodziny boją się, że ten trąd wcale, wcale nie zniknął i gdzieś tam funkcjonuje. Książka Gołoty jest mocna. Jest też pokazane równolegle parę różnych elementów, bo z jednej strony i Spinalonga, z drugiej strony trochę współczesnej Grecji i tej opowieści, jak wewnętrznie dziś ten trąd jest pamiętany, ale także mamy taką nitkę, która pokazuje, jak walczono z trądem w innych miejscach i jak medycyna w tym czasie starała się tą walkę z trądem rozwijać.
O człowieczeństwie tych mieszkańców, to już na sam koniec dodam, o człowieczeństwie tych mieszkańców Spinalongi świadczy fakt, że po wybuchu II wojny światowej, gdy Kreta jest zajęta przez włoskich faszystów, Nandos prosi ich o pomoc, tłumacząc, jak wygląda ich życie, i faszyści zgadzają się i zaczynają dostarczać jedzenie dużej ilości mąki na Spinalongę. I to są produkty, których brakuje mieszkańcom zdrowym, którzy mieszkają w pobliżu. I mimo tego wcześniejszego wykorzystywania finansowego, mimo różnych niesnasek, mieszkańcy Spinalongi po prostu dzielą się tym, co otrzymują. Drugą książką, o której chciałbym opowiedzieć, jest książka Sturisa Zachód słońca nad Santorini, ciemniejsza strona Grecji. Tu już przenosimy się w czasy zupełnie współczesne, gdzie Dionisios Sturis pokazuje nam społeczeństwo, ale też politykę Grecji. Ważnym elementem samej tej książki jest pochodzenie Sturisa. Na początku opisuje on pierwszy przyjazd do Grecji, kiedy już ukończył pełnoletność. I na granicy nie chcą go wpuścić, bo uważają go za dezertera, podczas gdy tak naprawdę od wielu, wielu lat mieszkał w Polsce. Jednak jego ojciec, z którym nie utrzymują kontaktu, po prostu go nie poinformował o pismach, które przychodziły do niego, żeby odbyć służbę wojskową. Tłumaczy na granicy swoje pochodzenie Dionisios Sturisa. Brzmi to mniej więcej tak. Próbowałem mu jakoś wytłumaczyć, że matka Polka, ojciec Grek. Co prawda urodziłem się w Salonikach, czyli niedaleko stąd, ale starzy się rozwiedli, ojciec został w Grecji, a mama z dziećmi, w tym ze mną, wróciła do Polski, na Dolny Śląsk, blisko niemieckiej granicy, dokąd jej rodzice przyjechali ze wschodniej Polski tuż po wojnie. Gdy zamieszkaliśmy u dziadków, miałem niecałe 2 lata, ojciec nas porzucił, więc jeśli znałem grecki, a ponoć trochę znałem, to zapomniałem. I ta książka właśnie jest o inności narodowościowej i o ruchach nacjonalistycznych w zasadzie Grecji, co spowodowane jest funkcjonowaniem takiej organizacji jak, i teraz sobie przypominam nazwę, i sobie już przypomniałem, Złoty Świt. Jakże to romantycznie brzmi. W ogóle tych takich elementów z romantyzmu źle kojarzonego, który zbliża się do nacjonalizmu i ksenofobii, tutaj znajdziemy. Sturis pokazuje nam więc Grecję, która nie jest taka otwarta, jak nam się wydaje. Setki, setki tysięcy turystów, którzy tam się pojawiają, wcale nie do końca muszą być chętnie przyjmowani, choć z turystami, wiecie, jest trochę inaczej, bo turyści mają ten plus, że przyjeżdżają i zostawiają pieniądze i zaraz wyjeżdżają. A tu chodzi o różnych uchodźców, niekoniecznie z tych spraw, które są w ostatnich latach głośne, ale również. I w książce pojawia się taki fragment, że na przykład Sturis rozmawia z jednym z Greków, który mówi mu, że słyszał, że Polacy przyślą 100 policjantów, którzy pomogą zatrzymać ten najazd uchodźczy. I to też ciekawe, bo ten rozmówca Sturisa mówi, że ma rozwiązanie tego. Po prostu trzeba wyciągnąć jakiś teren i zamykać tych uchodźców. Tam Sturisowi automatycznie to kojarzy się z gettami, a dla mieszkańca Grecji słowo getto nie mówi absolutnie nic, co pokazuje pewne różnice kulturowe i różnice w doświadczeniu historii, które różnią nas od Greków. Jednak oprócz tych różnic znajdziemy też sporo elementów wspólnych, bo Złoty Świt kojarzy nam się dzisiaj trochę z ONR-em, z tym, że tutaj Złoty Świt wszedł bardzo mocno do parlamentu i miał bardzo dużą część władzy. A była to organizacja, która posiadała swoje bojówki i wykorzystywała jawnie przemoc, ale nic nikt z tym nie robił. I dopiero śmierć, to znaczy morderstwo znanego rapera, który nie był pochodzenia greckiego, ale śpiewał po grecku i to śpiewał często teksty typowo patriotyczne, może patriotyczne to złe słowo, ale takie odwołujące się do ludowości Grecji, do jej takich prawdziwych korzeni. Czyli była tam taka refleksja niepowierzchowna, która pokazywała miłość tego rapera po prostu do kraju, w którym mieszkał od zawsze. Sturis pokazuje więc te problemy mieszkańców Grecji, którzy pochodzą z innych części świata, brak akceptacji ze strony organizacji Złoty Świt, która oczywiście rozlewa się, bo mając narrację, tak jak dzieje się to dzisiaj, mając dużą narrację za sobą, po prostu pewne elementy jesteśmy w stanie przekazać, a taka niechęć, szukanie wroga zawsze była i jest czymś, co znajduje duży posłuch. A jeszcze jak dochodzi do tego przyzwolenie, tak jak w Grecji kilka lat temu, gdy Złoty Świt posiadał dużo parlamentarzystów, to po prostu zwykli mieszkańcy, ich zachowania też sprowadzają się do tego, że w dużej mierze ta niechęć po prostu jest. Nie jest spoilerem fakt, że organizacja Złoty Świt została w końcu uznana za faszystowską. Jej główni członkowie zostali zamknięci, co spowodowało, że dochodzi do lekkiego oddechu. Ale przez tą historię widzimy też inne kraje, bo obserwujemy Polskę, obserwujemy Stany Zjednoczone i te mechanizmy, które są u nas podobne, to wykluczanie, które dziś się dzieje. I oczywiście Grecja ma mnóstwo pozytywów i te książki jakby ich nie przysłaniają, ale pokazują nam, że tych płaszczyzn jest wiele i też kraje turystyczne, do których przyjeżdżamy, nie zawsze muszą być tylko piękne i słoneczne. Czasem warto popatrzeć gdzieś dookoła, zobaczyć, jak to wszystko wygląda. Tutaj też takim elementem jest na przykład brak, albo brak może to złe słowo, ale bardzo marginalizowana rola kobiet. Dionizos zwraca uwagę, że wszędzie, gdzie się pojawia, pytają go zawsze o ojca, bo matka jest zupełnie nieistotna w tej opowieści o sobie. Dodatkowo ich rola kobiet jest taka, jakbyśmy to dziś powiedzieli, cnoty niewieście. Kobiety są odpowiedzialne za swoich mężczyzn w sensie przygotowania im opierunku i tego typu rzeczy. I to też chyba taki mit, który mieliśmy w głowie. Jakoś nie patrzyliśmy na Grecję jako na kraj, który coś takiego robi. Bez cienia wątpliwości polecam Wam obydwie książki. Obydwie mają mocne fragmenty pokazujące rzeczywistość, jakiej byśmy nie chcieli oglądać. I wydaje mi się, że po tych książkach jeszcze ciekawiej wyjechać do Grecji i poobserwować pewne elementy, które gdzieś są widoczne. Dzięki serdeczne.